Drodzy przyjaciele z naszych wspólnot wrocławskich, bo to przecież i wspólnota Hallelujah i wspólnota Dom Boży. Oto chcemy przeżywać największą uroczystość chrześcijańską, święta Zmartwychwstania Pańskiego. Święta, które są w liturgii poprzedzone całą serią celebracji liturgicznych. I Wielki Czwartek, i Wielki Piątek, później liturgiczna cisza Wielkiej Soboty, ale modlitewnie przecież też się przygotowujemy, aby nasza radość wybrzmiała w niedzielny poranek. Zacznijmy sobie jeszcze od Wielkiego Piątku, który w tej drodze do radości wielkanocnej jest niezmiernie istotny. Czytamy w Piśmie Świętym, w Ewangelii Świętego Łukasza, że właśnie wtedy, w Wielki Piątek, było już około godziny 6 i mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny 9. Słońce się zaćmiło i zasłona przybytku się rozdarła. Wielki Piątek to dzień ciemności, słońce się zaćmiło. Wielki Piątek to dzień chaosu, zasłona świątyni rozdarła się. Ten porządek, do którego przyzwyczajono się od wieków, nagle ciemność, chaos. Przypomina nam się początek Pisma Świętego. Przypomina nam się początek Księgi Rodzaju, gdzie czytamy, że ziemia na początku była bezładem i pustkowiem i że ciemność była na powierzchni ziemi. Ale wtedy od razu podpowiada nam Słowo Boże, była nadzieja, bo Duch Boży unosił się nad wodami. Podpowiada nam Słowo Boże, że nadzieja się spełniła, bo Bóg rzekł, niech stanie się światłość. I podobnie stało się po Wielkim Piątku, po dniu ciemności, śmierci, chaosu, przyszło nowe stworzenie. Nowe stworzenie. Skoro świt, niewiasty zastały kamień odsunięty. I w tym czasie uczniowie, którzy szli do Emaus, uczniowie, którzy byli zgromadzeni w wieczerniku, usłyszeli pokój wam, słowo pokoju i światło.
wielkanocnego poranka. To jest nowe stworzenie. Takim nowym stworzeniem jest zmartwychwstanie Chrystusa, stworzenie większe i wspanialsze, przewyższające tamto pierwotne. Jakaś, chciałoby się powiedzieć, wersja stworzenie 2.0. Kiedy? Kiedy nowe rzeczy i w niebie, nowe rzeczy i na ziemi. To właśnie obwieścił apostoł, kiedy stanął razem z 11 i przemówił: mężowie Judejczycy, przyjmijcie do wiadomości i posłuchajcie uważnie mych słów. Jest dopiero trzecia godzina dnia, poranek. A kiedy po wielu godzinach, już było po wygłoszeniu orędzia wielkanocnego przez apostoła Piotra, już było ogłoszenie zmartwychwstania wobec zgromadzonych w dzień Pięćdziesiątnicy zmartwychwstania Pana Jezusa, tego dnia ci, którzy przyjęli Jego naukę, zostali ochrzczeni i przyłączyło się owego dnia około 3000 dusz. Jest więc jakieś echo tego nowego stworzenia, którym jest zmartwychwstanie Pana Jezusa, i tym echem jest udzielanie daru nowego stworzenia ludziom. Chrystus, który jest pierwszym owocem, pierwszym znakiem nowego stworzenia, zaczyna w mocy Ducha Świętego daru nowego stworzenia udzielać ludziom. To właśnie ogłosił apostoł Piotr w dzień Pięćdziesiątnicy, że jest nowe stworzenie w niebie i że jest nowe stworzenie na ziemi. Nowe stworzenie w niebie, bo tego Jezusa, którego wyście ukrzyżowali, tego właśnie Jezusa wskrzesił Bóg. I wyniesiony na prawicę Boga, otrzymał od Ojca obietnicę Ducha Świętego i zesłał go, jak to sami widzicie i słyszycie. Niech cały dom Izraela wie z niewzruszoną pewnością, że tego Jezusa, którego wyście ukrzyżowali, uczynił Bóg i Panem, i Mesjaszem. Pewność, że tam w niebie Chrystus, pierwszy spośród nowego stworzenia, już zasiada po prawicy Ojca. Ale jest też echo nowego stworzenia, tego stworzenia, którego Chrystus udziela ludziom, udziela nam, udziela Kościołowi. To pod wieczór owego dnia Pięćdziesiątnicy, kiedy Piotr przemówił i przyłączyło się około 3000 dusz, poranek i wieczór.
Pierwszy dzień otrzymywania nowego stworzenia przez Kościół w mocy Ducha Świętego. Drodzy bracia i siostry, dlatego takie ważne przejść wielkanocną drogę w całości. Dlatego takie ważne przeżyć Wielki Czwartek, kiedy Pan Jezus zapowiada swoją mękę, zapowiada, że nie będzie narzuconym mu z zewnątrz nieszczęściem, ale będzie przyjęta. Oto ja sam ofiarowuję się. To jest ciało moje, to jest krew moja, która za was będzie wylana. Dlatego takie ważne przejść tajemnice wielkanocne także przez Wielki Piątek, kiedy słońce się zaćmiło i mrok ogarnął całą ziemię. Przejść tajemnice wielkanocne także przez Wielką Sobotę, czuwania Kościoła, kiedy czuwamy na dzień nowego stworzenia. Świt pierwszego dnia po szabacie o poranku jest też świtem nowego stworzenia, kiedy Chrystus zmartwychwstały zasiada po prawicy Ojca, kiedy Chrystus zmartwychwstały zaczyna ukazywać się i objawiać uczniom. I wreszcie, jak dobrze i konieczne przeżyć tajemnice wielkanocne razem z tym największym darem, którego zmartwychwstały udziela, a jest to dar Ducha Świętego. Tak obszerny, tak pojemny dar świąt wielkanocnych, tak wielkie dary czekają na nas w tym czasie, są tak bogate, że będą wybrzmiewać jeszcze przez 50 dni, aż do dnia Pięćdziesiątnicy i tego życzymy sobie nawzajem. O to też nawzajem za siebie się modlimy, żebyśmy jako chrześcijanie, żebyśmy jako katolicy, żebyśmy jako członkowie wspólnot odnowy w Duchu Świętym, żebyśmy tak właśnie przeżyli nasze święta w Panu.